Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z trzema polecajkami książek z motywem sióstr. I powiem Wam, dla każdego będzie coś dobrego. Pierwsza książka to Literatura piękna, Wrony Petra Dworakowa, mocna literatura, piękna książka psychologiczna o trudnych relacjach w rodzinie i o tym, do czego prowadzi różnicowanie, szczególnie dawkowanie miłości na dzieci, czyli jedna siostra jest lepiej traktowana niż druga i jak to wpływa na nie obie, więc gorąco Wam polecam. Kolejna, Piekielnie szczere, przepiękna powieść o tym, jak wsparcie rodziny dużo nam daje, kiedy jesteśmy w trudnych momentach naszego życia, kiedy borykamy się z jakimiś problemami, to jak wiele daje nam rodzina. Więc gorąco Wam polecam, szczególnie dla fanów psychologii. I ostatnia to dla tych, którzy poszukują trochę więcej emocji i lubią thrillery bądź kryminały. Nie zaznasz spokoju. Małgorzata Łatka. Tutaj mamy trzy siostry, które spotykają się po latach, po przeżyciu ogromnej traumy w dzieciństwie. Ich relacje się zepsuły, w dorosłym życiu prawie w ogóle się nie spotykają, a teraz nagle spotykają się po latach, żeby pomóc jednej z nich, ale też żeby powrócić do przeszłości. Jak powrót do przeszłości wpłynie na nie i co się z tym wiąże, co takiego się kiedyś wydarzyło, że zepsuło te ich relacje. Więc jeśli jesteście ciekawi, to zachęcam do przeczytania. A teraz piszcie w komentarzu, jakie Wy książki polecacie z motywem sióstr i czy którąś z tych książek żeście czytali i jak Wam się podobała. Czytajmy i do zobaczenia!